Siema, z tej strony Mrówka. Jesień zbliża się dużymi krokami. Także wzięliśmy się za składanie tego zestawu, bo jak w poprzednich filmach widzieliście, z tyłu za Campbellem chodziła kolczatka, ale szukając prasy, ojciec znalazł gdzieś tam po drodze krążki croskilla z Cambridge'em. No i coś próbujemy tutaj z tego złożyć. Dlatego, no i tych krążków oczywiście za mało, o 3 sztuki. Ojciec chciał z tego coś tu wykombinować. Ja tu zrobiłem jeden próbny. Akurat tokarz miał taki krążek, to mi coś tam zrobił. Taki krążek tu przyspawałem po prostu mocowanie, żeby to się trzymało. Ale dzwoniłem do niego, czy by mi zrobił resztę. Niestety poszedł na urlop i nie ma możliwości. I chyba już z tego zrezygnuję. Zostanę tylko przy samym kroszkilu. Na razie będzie taki rzadki ten crosskill. Zobaczymy, jak to robota pójdzie. Jeśli pójdzie dobrze, to zostanie. A jeśli ojcu się to nie będzie podobać, to jeszcze dokupi się 3 kółka i ten. No i będzie robił robotę. Co było tutaj problemem, że ojciec tak miał parcie na tego kroszkila, to to, że kolczatka w momencie obrotu strasznie się zapychała. Ona wciskała się w ziemię, jak był ten moment obrotu. A co było przyczyną? No pierwsze co, to na pewno małe kółka, małe średnice, bo wiadomo, jak wygląda kolczatka. Druga sprawa, kolczatka była sztywno na wałku. I tutaj też miałem tutaj może nie problem, ale zastanawiałem się, czy zrobić kroszkila na sztywno, na osi, czy każde koło ma osobno sobie pracować. I tutaj troszeczkę wspomogłem się grupą na Facebooku i faktycznie dobrze, że się wspomogłem, bo przy obrocie te koła idą do przodu, na przykład, przykładowo, a te koła idą do tyłu. Teraz każde koło osobno się kręci, więc one nie będzie się wbijać w ziemię, bo nie będzie blokować, tylko po prostu będzie taki obrót, jakby to powiedzieć, no po prostu będzie, crosskill będzie chodził po orce, a nie będzie się wrzynał w ziemię, bo każde koło osobno chodzi.
Tutaj kupiłem sobie oś FI 42 chyba i 4. Tokarz mi kółka troszeczkę poprzetaczał, żeby ładnie, łagodnie sobie tutaj wchodziło. Oczywiście łożyska. Na każdym kroszkilu, nie wiem którego tu, o ten. Na każdym kroszkilu oczywiście smarowniczek zaraz zamontowałem. No, ojciec mówił, że co drugi by starczył. Ja stwierdziłem, że musi być na każdym. Skoro każde kółko chodzi po osi, to na każdym kółku musi być smarownik. Akurat przy niektórych tutaj otwory już były do smarowników. W paru, chyba w czterech musiałem zrobić nowe otwory. Jak widzicie, były spawane, bo kupowaliśmy je wieczorem. No i nikt tam nie przyglądał się temu, czy są pęknięcia, czy nie. Wiadomo, one były też zabrudzone, zardzewiałe. No ale teraz wyszło, że trzeba było je tam pospawać, ale <coughs> myślę, że będzie dobrze. Nie ma tutaj nad tym co ubolewać. To nie robi nie wiadomo jakichś wielkich hektarów. Ramka oczywiście też nowa zrobiona. Ojciec coś tam wspominał, żeby wziąć z tej kolczatki tą ramę, przestawić, a ja chciałem tutaj zrobić coś od nowa, bo tamta mi się trochę nie podobała, tamtą zrobiłem tak na szybko. A tutaj chciałem zrobić już coś innego, tak żeby to wyglądało też. Oczywiście już jest metal przed spawaniem czyszczony. Troszeczkę, nie mówię, że do czystej blachy, bo nie będę się z tym bawił, bo to ma robić, a nie wyglądać. I zaraz to przemaluję farbą podkładową, na to jakąś tam ojciec kupił niebieską farbę, także trochę rzucę na to niebieskiej farby. Może przed orkami na dalsze zboża, bo teraz ojciec będzie orał pod jęczmień zimowy. To jeszcze potem będzie troszeczkę przerwy. To może odmaluję tutaj trochę cambella na niebiesko. No i na końcu zrobię, no to jest taki jest plan, żeby w przyszłym roku może wyremontować trochę pług i też go pomalować, żeby to troszeczkę wyglądało. No i tam mechanicznie też go trzeba trochę porobić, bo już taki jest trochę zmęczony, ale nigdy, nigdy nie ma czasu, zawsze jest coś innego ważniejsze niż tam remont pługa. Oczywiście no, o tym wszystkim myśli się zawsze przed sezonem, tak? Jak sezon się kończy, orki się kończą, pług się odstawia i się nie myśli o remontach, tylko się myśli o czymś innym. Dobra, starczy tego ględzenia o tym. No pewnie nagram jakiś film, jak to wygląda. A myślę, że tutaj będzie ok. Tu jeszcze muszę zrobić otwory. Pewnie z 3 co 10 cm. Aha, i jeszcze tutaj muszę zamontować też koła do transportu, bo ojciec tak Podrzucił mi pomysł, że może podsuwamy go do cambella. Tu jakieś takie, nie wiem, płaskowniki czy cokolwiek, chwyty. I razem to podnosimy, ale troszeczkę jest to za ciężkie i stwierdziłem, że wolę dać koła. Zresztą nie jest to dla mnie problemem, bo przeważnie ja jeżdżę po wały, żeby sobie ładowaczem podnieść, wsadzić koła. Teraz koła. Koła od kopaczki, tam kolega ojca rozbierał kopaczkę i mu zaproponował, że jak chce te koła może wziąć. No i w sumie dobrze, bo no te kółka się przydadzą. Są dosyć masywne jak na tego Croskilla, ale nie będziemy tutaj wybrzydzać, robimy z tego co mamy. Tu jeszcze dorzucił nowe oponki, chyba z 3 albo 4 sztuki, także luks malina. Mamy tu kurde dożywotnie kurczę zestaw kół do Croskilla, nie jesteśmy w stanie tego zmęczyć. Ale tę rurę pewnie będę musiał obciąć, przestawię ją tu wyżej, bo ona jest troszeczkę za nisko, chociaż zobaczę jeszcze, bo nie mam takiej rury, żeby mi weszła chyba w to? Na to, o, to może przyspawam coś mniejszego, żeby nie była taka toporna. I mamy tutaj tam jedno koło, tu drugie, zaraz pewnie w tym miejscu jakąś rurę wstawię, żeby można było wsadzić, zabezpieczyć śrubą, żeby to po prostu było szybko i sprawnie, bez żadnego tam bawienia się. Chociaż ojciec tam myślał, żeby było takie te koło przerzucane, ale on i tak nie będzie tych kół ciągał raz na polu, na tych wałach, więc nie ma sensu. Po prostu tak jak było w kolczatce, że tylko tam były mniejsze, bo tam były od wózka koła. Wsadziło się i po prostu się jechało. Tak cambella do góry na szondach i się jechało. Tu jeszcze taki mój oczywiście pomysł, jak już grzebię. Odstawię sobie może te kółko na bok. Taki mój pomysł rozłączania wału cambella. A dlaczego tak? Dobra. A dlaczego tak? Ponieważ jest to dosyć szybko zrobione. Pierwsza sprawa. A nie ma za bardzo czasu. Druga sprawa, tu nie będzie podpinana hydraulika. Nie wiem, jak tam kamerka, może troszkę dalej. Tu nie będzie podpinana kamerka, tak. Tu nie będzie podpinana hydraulika, bo hydraulikę mamy zablokowaną przez pług. Tutaj będzie podpięta pneumatyka. Testowaliśmy to na kompresorze, ale nie testowaliśmy jeszcze z... O cholera, jeszcze by mi spadło. Ale nie testowaliśmy tego jeszcze na Oprze się? Dobra. Nie testowaliśmy tego jeszcze na... Holender jasna. Na pneumatyce z ciągnika. A myślę, że da radę. Kurde, ani tak, ani tak. Co za... O. O, Holender jasna. Dobra, trzymaj się. No. No i będzie tutaj podpięta hydraulika. Proste urządzenie, takie jak w 60 do otwierania łyżki, czyli zawór, zwykły zawór kulowy, wąż z małym otworem, gdzie po prostu ojciec sobie poda powietrze, siłownik wypchnie wał, wypchnie ramię, sprężyna ściągnie z powrotem, jak powietrze zejdzie. Dlaczego w ten sposób? Ponieważ nasz ciągnik, muszę to dokręcić. A, no tak, bo jeszcze muszę przestawić, bo za daleko trochę wystaje. Muszę to przestawić. Coś tam do mnie dzwoni. Na czym skończyłem? Aha, muszę to przesunąć troszeczkę, żeby to się schowało za ramię, żeby tutaj mogło, tak, za to, żeby się schowało, żeby tutaj nie kolidowało jedno z drugim. I teraz tak, dlaczego automatyczny wypych? Ponieważ tak, Zetor nie ma rewersu i przez to ojciec musi, jak dojeżdża do końca pola, musi tak stanąć, włączyć wsteczny, kawałek wycofać, żeby rozszczepić wał i dopiero ruszyć z powrotem, jechać i nawrócić. Chcę to tak zmodernizować, żeby po prostu podczas pracy, podczas zbliżania się już do końca pola, w pewnym momencie rozszczepi wał, wyjeżdża, nawraca. No bo troszeczkę czasu to zajmuje. To jest wbijanie biegu, cofnięcie, potem podniesienie pługa, wyjechanie, takie tam trochę. A może to troszeczkę udogodnić tą robotę. No i czasowo też może być ciut, ciut szybciej. Dlatego siłownik miałem, praktycznie wszystko miałem. I tyle. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, bo teoria, praktyka to nieraz... A u mnie to często jedno z drugim się nie zgadza, bo to są wszystko prototypy. Są ramiona, tutaj te chwyty, raczej nie ramiona, te chwyty obracalne. W tym miejscu, że tu jest jakaś blacha i ten siłownik przesuwa całe ramię. Potem są jeszcze te chwyty z bolcem. No z tym bolcem to troszeczkę by mi tutaj nie wypaliło za dużo roboty. Siema.
No, także tak to wygląda. Ja to zrobiłem na szybkości. Jeśli to się sprawdzi, to nie będę tego przerabiał, po prostu tak zostanie. No bo jeśli coś jest dobre, to po co przerabiać? Dobra, ja kończę, biorę się za obspawywanie tutaj tych pierdół. Chyba już więcej nie będę dogrywał. Zrobię jakiś film na polu, jak to wszystko pracuje. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Siemano, 5 września. Nie, sorry, 6 września. 6 września. Wały już skończone. Wszystko pomontowane. To jak już pomalowałem na niebiesko kroszkila, ramkę od kroszkila, to zaraz cambella też pomalowałem, żeby to ładnie w zestawie wyglądało. Potem był strasznie odrapany i w ogóle taki i w innym kolorze, bo w zielonym. Także mówię, dobra, to już jeszcze mam trochę czasu. Dzisiaj jedziemy testować ten zestaw i jedziemy testować automatyczne rozszczepianie wału. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ojciec mi tu już ładnie poszczepiał. I ja sobie wsiądę. I lecimy na pole. Aha, a dobra, to lina niech sobie wisi. Dobra, to lecimy. Teraz tak. Koła jednak zrobiłem sobie inaczej, bo miały być na tych rurach, co tam wcześniej pokazywałem, ale stwierdziłem, że to wszystko będzie... O, coś mi tu pukło. Ale to wszystko będzie za ciężkie i poodcinałem te mocowania od tej kopaczki. Nałożyłem grubszą rurę, tam dopasowałem drugą, więc po prostu tylko się wkłada rurę w rurę, śrubę się zabezpiecza. No i to wszystko. No, ładnie widać, że ojciec przesmarował cały wał, każdy krążek. Podstawa smarowanie musi być. Tu jeszcze troszeczkę modyfikacji zrobiliśmy tutaj z tymi sprężynami, żeby to ładnie tam się trzymało. No i co? No jedziemy na pole, zobaczymy jak to będzie się wszystko tutaj kręciło. 3 hektary ojciec ma do zaorania pod jęczmień zimowy. Także zobaczymy, czy będzie trzeba coś przerabiać, czy nie. Czy wypali. Dobra, widzimy się na polu. Jesteśmy już na polu. Zaczęliśmy robotę. Ale już z drobnymi komplikacjami na samym starcie. Trzeba było odkręcić ostatni przedpłużek, bo tam przy przedpłużku zaraz idzie koło i ta słoma tu się upychała. Te pole miało być niby ostatni rok, gościu się jeszcze zgodził na następne 2 lata.
Słoma została. No i trochę wystaje po orce, no ale co zrobić? Trzeba się jakoś tutaj przemęczyć z tym tematem. Zresztą ta sieczkarnia, mówiłem w żniwa, że też do dupy tnie. Tak jest, jak już się jedną robotę źle zrobi, to potem następna też idzie kiepsko. No ale na to już nic nie poradzimy. Nie będę kupował jakiegoś nie wiadomo jakiego kombajnu na to, żeby sieczkarnia mi dobrze chodziła. No trzeba się jakoś tam z tym ratować. Ale dobra, mniejsza z tym. No, tak robi crosskill z Campbellem. Ten rzadki crosskill, bo tam 4 cm jest przerwy między jednym a drugim, ale jest naprawdę ok, bo jest twardo. Jak się chodzi, to kurczę spoko. Teraz jak przyjdzie na to agregat od razu z siewnikiem, to myślę, że będzie spoko robota zrobiona. Tutaj się trochę brzegi przeleci agregatem, tak samo przyczę, żeby uprawić, bo wiadomo, z wałami się nie będzie jechać. O, już się zapycha. No Zetor lekko nie ma, to widać. Dymek se puszcza, ale no nie ma wyjścia, musi robić. Od tego jest, że musi robić. No, a też jest sucho. Niby trochę popadało w zeszłym tygodniu, nie wiem nawet ile, no coś tam jest, ale zaraz wszystko tam już przesusza. Brakuje tej wody jednak. No i zaraz zobaczymy ten automacik, co zrobiłem. Tam jeszcze i tak jest mała poprawka do zrobienia. Bo ojciec zrobił na prostokąt prowadzenie, a mówiłem mu, że na pręt okrągły. No i to muszę poprawić. Widzicie, jaka automatyka? Zajebiście, nie? Nie musi cofać, nie musi się pierdolić. Jedynie co to z tym wężem, trochę tam będzie trzeba go tam zamocować, tak żeby to grało. Ale tak jest C. No i ta słoma chujowa to. A co zrobić? Tak musi być. Nic na to nie poradzimy.
O, czyli można powiedzieć, że dwie rzeczy są do poprawki. O. Ojciec dał na kwadrat i o. I się nie chce cofać. Ale zaczepiać się fajnie zaczepia, obracać się obraca i ciśnie dalej.